He.
<laughs> Wiesz, że to jest, wiesz, że to jest kolejny vlog, który zaczyna się albo w twoim domu, albo w okolicach twojego domu?
He, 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 gege. No, ale pierwszy vlog, który zaczynaliśmy razem, był u mnie w domu w Myślenicach. Teraz jesteśmy w lokalu, który się nazywa Koch Azja.
Ty, ale bez kitu, rok temu.
Mm.
To był, to był pierwszy vlog, wolny vlog na moim kanale, w Myślenicach. Nie.
No.
Niedługo się chyba znowu muszę wybrać do Myślenic, żeby kontynuować tą tradycję, że we wrześniu jestem w Myślenicach. Zamierzałem się już od dawna do...
Oświad.
<laughs> oświadczyć, do tego zakupu. Wahałem się pomiędzy dwoma opcjami i w końcu wybrałem jedną. Niektórzy e, ludzie, którzy obserwują mnie na Instagramie, wiedzą już, o co chodzi. Jeżeli nie obserwujesz mnie na Instagramie, to możesz obserwować i zasubskrybuj ten kanał i polub ten film. Elo! Dobra, tymczasem to jest moja nowa fura.
Wieżo!
Nie no, ża- żarty żartami. Proszę bardzo, to jest moje nowe autko. <laughs> Słuchajcie, dużo wam dzisiaj o nim nie opowiem, ponieważ ono jeszcze nie jest w takim stanie, w jakim ja chcę, żeby było. Dojdzie tutaj kilka modów jeszcze, więc pokażę je wam w takiej pełnej okazałości za kilka tygodni. W skrócie powiem, dlaczego to auto. No, a więc tak, po pierwsze, <laughs> najlepszy napęd na cztery koła, jaki istnieje. Po drugie, automatyczna pancerna skrzynia. Po drugie, dwu i pół litrowy silnik boksera. Duży prześwit. Ogólnie to auto jedzie wszędzie, wjeżdża wszędzie i jedzie, dopóki się nie zawiesi. Zapomniałem powiedzieć, że oczywiście samochód ma zainstalowany bak na paliwo odrzutowe, bo w przeciwnym wypadku po prostu bym nie wyrobił na benzynie. To jest dwu i pół litrowy bokser, więc y, możecie się domyślać, ile to żłopie benzyny. A teraz y, w sumie jest y, tak samo ekonomiczny jak Volveta, może nawet i mniej, więc w tripy będzie jak znalazł. Postanowiłem, że nie będę miał w końcu syfu w bagażniku, więc tutaj mam takie jakby zasobniki, no nie, siatkę, żeby to nie latało, bo zawsze w moim bagażniku przy zakrętach to latało wszystko, wszystkie te rzeczy, pojemniki i tak dalej, oleje, buty i wszystko, co tam miałem, latało na boki. Teraz tak nie będzie. Tutaj, jak się złoży ten rząd siedzeń, to robi się tyle miejsca, że bez problemu można się normalnie położyć, materac na dwie osoby się tutaj wkłada i można sobie lecieć w tripa i omijać hotele. No.
Tylko bez mycia.
Ale to w lato. To jedziesz na morze albo nad jezioro i wtedy się myjesz. Chyba że jesteś statkiem, to wtedy się nie myjesz.
Się nie myjesz. <laughs>
<laughs> Nie chciałem nagrywać kolejnego vloga Na chacie Tadka, ale widzę, że się nie obyło, bo Tadziu zapomniał kasku. Ogólnie to tego vloga bym normalnie nie nagrywał, bo ja nagrywam vlogi takie, wiecie, w jakiś sposób e, schematyczne i w jakiś sposób związane z jakimś tematem, no nie? Więc na przykład jak są wyjazdy, albo te wszystkie serie typu ile dałeś za set, albo te Whip Challenge, no nie? I to wszystko jest tak jakby e, skupione wokół e, jakiegoś wydarzenia, no nie? A teraz, jak pewnie wiedzą osoby, które obserwują mnie na Instagramie, to ogólnie zrobiłem teraz duże życiowe ruchy i postanowiłem postawić wszystko na jedną kartę i oddać się robieniu filmów. Dlatego będziecie mieli coraz więcej filmów i też nie będą tak schematyczne jak te, które wcześniej robiłem, ale będą takie jak dzisiaj. Jedziemy po prostu do Piaseczna i wiem na pewno, że miło spędzimy czas, że będziemy jeździć, że będzie możliwość nagrania, będzie beczka, będzie przyjemnie. I możecie być e, częścią po prostu dzisiejszego dnia. I tym wzruszającym, pozytywnym akcentem przechodzimy bezpośrednio do trasy, do Piaseczna i koreczka na ulicy Puławskiej.
Puławskiej.
<laughs> Mam trochę déjà vu, bo takie ujęcie jak wjeżdżam tutaj na park nagrywałem już chyba z dziesięć razy. No ale co zrobisz, no jak nic nie zrobisz. Tutaj zawsze się wjeżdża tak samo, no zawsze jest tak samo trudno zaparkować tutaj jak teraz, prawda? Są tutaj fury, które...
Ale, ale spójrz, jak Citroen ładnie zaparkował.
Są tutaj fury, które na przykład stoją powiedzmy w tym samym miejscu przez trzy miesiące, nie? Jestem ciekawy, ile to Volvo to stare stoi tutaj. Ty w ogóle jakie Volvo? Skąd ono się wzięło? Ogólnie nie jest to odro... nie jest to odosobniony problem, ponieważ często właśnie przy skateparkach nie ma gdzie parkować i ja wnioskuję o to, żeby na skateparkach były miejsca do parkowania wyłącznie dla użytkowników skateparku, czytaj sportowców. Jeżeli się z tym zgadzasz, tego.
Pułapkę w górę!
Dawaj łapkę w górę, jeżeli się z tym zgadzasz, pod tym filmem. Tak, razem możemy zmienić przyszłość.
Mhm, bo ja tutaj sobie...
Pani za szlugiem idzie. Kupiłem sobie tutaj piękną kolkę, no nie? Tak jak zawsze, ja ciągle piję kolę. Znaczy, nie powinienem, powinienem przestać, ale ciągle piję, bo to jest silniejsze ode mnie. No i Tadek zawsze mi podbiera tą kolę, o właśnie w tym momencie. I tłumaczy to, że Gabi mu nie pozwala pić coli, więc Gabrysia teraz wie, że on leci w kulki strasznie.
Nie lecę w kulki, tylko sobie biorę dwa, trzy łyczki takiej Natalii Schroeder, a w domu nie mam.
Wie, że ja jej nawet link wyślę do tego filmu.
No to wyślij, Jezus.
No będziesz miał gadane, będziecie, będziecie mieli rozmowę na chacie. Gabi, wiesz co z nim zrobić. Ty, Tadek, mam spontan pomysł. Dodaję do siebie na story ee, shotsy dla ciebie, żeby ludzie zadawali. Na skateparku w Piasecznie razem z Tadeuszem, tutaj jest Tadeusz, trzyma moją kamerę. I e, mam dla was zadanie, żebyście zadawali, znaczy dla was zadanie, żebyście wydawali zadania e, Tadkowi do zrobienia triki, e, czyli taki calling the shots, tylko że mają być chillowe, bo właśnie Tadek przyszedł dopiero na skatepark i jeszcze się nie rozgrzał, więc e, w odpowiedzi e, zadawajcie triki, a ja to nagram i będzie do vloga. No więc tak, mamy widownię, jak tutaj widać, dość taką obfitą.
Nie wiem, po co tu stoją, ale stoją.
Jesteśmy twoimi poddanymi.
Po kilku minutach, powiedzmy no dziesięciu, sprawdzam e, swoje powiadomienia i generalnie jest coś takiego. Więc Tadeusz się szykuj.
Mhm.
Więc zaczynamy czytać niemożliwe triki do zrobienia dla Tadeusza dzisiejszego dnia. E, Beko dwa bary, pozdro. <laughs>
Nie ma szans.
Ja, ja mówię.
Nie ma szans.
Nie.
Nie ma szans.
Dobra. Flara, <laughs> bar, bar.
Nie ma szans.
Flara. Po prostu. Zrobisz sam.
Ale ja umiem tylko do fejki flarę.
Eee, whip, bar, whip.
Więc jeżeli zalicz... No mogę spróbować, ale flarę to mogę do fejki, żeby zaliczyć.
Robisz whip, bar, whipa?
No myślę, że tak, tylko że nie mam ochronek, no ale spróbuję gdzieś.
Dobra, to dawaj.
Dobra, taka
<laughs> Dobra, zaliczmy.
mazowiecka, ale jest.
Dobra, whip, bar, whip.
Oj.
Yo, ej. Zrobi to. Ja to czuję.
Moja pięta. A.
Oj, trzeba schudnąć trochę chyba.
Grip trzeba zmienić dzisiaj.
Dobra, dawaj powiemy, że zrobiłeś w trzeciej. Nikt nie będzie wnikał, że w dwudziestej siódmej.
Za wolno jedzie. Właśnie nie.
Ale sketchy.
H i co, ekspercie? Truskawkowy.
No, no, no.
To był pechowy trik.
Nie no, z trzeciej próby, z trzeciej próby było.
Drugiej, nie?
Olo skut. Zadaję ci beko. Dawaj szybko, teraz od razu z bomby.
No dobra, gdzie?
No tutaj tak samo.
A.
O, stary Tadek i morze. Albo bardziej stary Tadek, a morze. Pięknie. Trzy whipy z bęku.
No dobra, gdzie?
Od dusk. Da podłoga skate, podłoga boy.
No dobra, tylko który banks?
Tamten?
Jak chodzi o trzy whipki, no to ja bym to w jakimś takim niewygodnym miejscu zrobił, dziwnym. Na przykład, patrz, że wkleiłbym się tutaj. Pamiętasz, jak Makowski kiedyś spróbował beko stąd?
Tak, i złamał kręgo, znaczy nie złamał, no ale tam...
No, uszkodził się. To spróbuję tak te trzy whipy, po prostu żeby tak w dziwnym miejscu było.
Hubi beko na jakimś koncie ci zadaje. Ktoś sobie pomyśli, że dobrze jeździsz.
Za dużo... Nie, no coś, to, to same flipy, to jest łatwe.
No.
No to przypał.
Trzy whipy do trzy sześć. Ja nie wiem o co, o co chodziło koledze.
trzy sześć trzy whipy?
Dobra, mniejsza o to, idźmy dalej.
No to mogę trzy sześć trzy whipy zrobić po prostu.
trzy sześć trzy whipy?
No.
Dobra, to rób trzy sześć trzy whipy.
Jeszcze nigdy nie próbowałem, ale myślę, że okej.
I pięć od razu, ty.
Okay. Cztery zakręciłem, a to...
Weź się go zapytaj, czy ma naklejkę, dobra? Dawaj, dawaj, dawaj.
Czy co mam?
Ej, podejdź do Tadka i zapytaj się go na głos, czy ma naklejki.
Dobra. Tadek, masz naklejki? Tadek, masz naklejki?
Ty ich ugadujesz, żeby się pytali o naklejki.
Nie.
Nie. No co ty?
A jakie chcesz naklejki?
Jo, Tadziu Newlern! Na moim vlogu Newlern!
Ale to takie chillowe. Nie próbowałem nigdy, więc wiedziałem, że zrobię.
No dobra, no ale to i tak fajny trik tak.
Fajne.
Taki jakby helikopterek i taki, no taki.
No.
Tak szybko obracasz podestem, że powinieneś odlecieć. Nie, tak. Ta siła nośna powinna się pod tą wytworzyć. <laughs> Dobra, chodź.
Chodź, idziemy po następne.
Masz naklejki?
A teraz zadaj mu jakiś trik.
To Opo Finger Kickless.
No dobra, gdzie? Że to? Normalnie z bomby dla Karola Flisa, nie?
No i pan Tadeusz!
Nie rób tego.
Tylko głośno.
Nie rób tego.
Głośno musisz powiedzieć.
Nie rób tego.
Dawaj, trzy, cztery.
Nie rób tego.
Czy masz naklejki?
Biedronka!
Do you have stickers?
No, no man, no, I don't.
Prośbę mam! Masz naklejki?
Nie, no zanim się ogarnąłem, że ty ich prosisz, żeby mówili o tych naklejkach, to ja miałem mindfucka, nie? Co jest, że każdy się mnie nagle pytał o naklejki. Ja mnie nigdy się tak nie pytał o te naklejki nikt. A teraz to...
To jest moja rzeczywistość.
Ta.
Dobra, słuchajcie, teraz odłożę kamerę, pojeżdżę sobie, bo też wiadomo, chcę pojeździć, bo to jest tak, że albo nagrywam, albo jeżdżę, no nie da się jednego i drugiego połączyć, więc teraz sobie pojeżdżę, a później ponagrywam klipy tutaj wszystkim ziomalom na skateparku, dzieciaczkom, Tadkowi, naklejkom. Będzie fajnie.
It's like this though. Once upon a time there was a prince and was a pretty girl. Pull up in the city, it's a pity, look here come the world. All behind the And cat skins and living spiteful. See that prince a black man, that pretty chick a white girl. It's only one problem, only one problem. Racism be like a pet, cause everybody got one. It's toxic, it's toxic to pull you over flashlight. Not one for telling stories much, but this what happened last night. The crowd goes crazy, crowd goes crazy. Knowledge is a weapon, homie, you pushing up daisies. My ladies handle me properly like Mercedes. It's crazy, dealing me doper just like the eighties. The crowd goes crazy, crowd goes crazy. Prison pistols, homie, listen, you don't wanna play me. The crowd goes crazy, the crowd goes crazy. What up? Crazy, the crowd goes crazy. What up? The crowd goes crazy, the crowd goes crazy. What up?
Tak, bo nie wsadzam swoje krzałki, bo ogólnie do tego nie powinien.
Co?
Co? Ale, ale...
Piaseczyński zjazd.
Czekaj, to było to?
Ale ty miałeś ten jeszcze chyba wyglebić tam przy tych krzakach.
Nie no. Mogę przejechać przez krzaki.
Takie jak czegoś mi brakowało tutaj.
Co się wydarzyło, jak na pies...
Mi tutaj czegoś brakowało. Ja bym tak na przykład chciał zobaczyć front flipa przez te krzaki, no nie.
Dobra.
Później ryjesz zębami. Nie, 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 żartowałem. <laughs> Moja fura nie jest jedyną nową furą w tej ekipie. Ponieważ Radosław wszedł w posiadanie swojego pierwszego samochodu, którym jest... Czekaj, nie wiem od której strony jego pokazać, poczekaj. Trzy, cztery. Tadą! Radziu jego mikra.
Miałem go umyć, ale nie chcę mi się.
Czekaj. Kurde. No ej, ale zobacz, jak się obracam, jak się obracam, to nie mogę dotknąć tylnej szyby, czyli jest duże. Czyli jest duże.
Jedyny mankament moim zdaniem nie, to jest brak na zagłówków z tyłu. Nie wiem, kto to w ogóle... Japończy...
Ty, bez kitu, no nie.
Japończyki coś nie rozkminęły. Nie rozkminiły.
Bo oni są bardzo niscy. No to co?
Tak?
Rundka.
Czekaj, ręce na dziesięć trzecia. I będziemy, panie Radku, ruszać.
Nie ma tej informacji, że ja mam niezapięte pasy, no nie?
No tutaj nie ma w ogóle informacji. To jest informacja, <laughs> żeby jechać. A jak jedzie to już... O kurwa. Hulajnoga.
Co jest? To jest twoja hulajnoga czy moja?
To ją... Tak, mo... Zaraz zobaczymy, ale raczej moja.
Nie wierzę, nie wierzę w ciebie.
Shit!
Wjechał samochodem w hulajnogę.
Weź ją schowaj.
Nie, no chyba się nic nie stało.
piątego i szóstego września.
Ej, Radek, pierwszy raz jadę samochodem, jak ty prowadzisz.
No wiem. I zaraz...
Właśnie, Boże, właśnie zdałem sobie z tego sprawę. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy powinienem się bać.
Uważaj. Dobra. Zawinęliśmy się z Radkiem ze skateparku w Piasecznie, ponieważ było dużo osób, ale to jeszcze nie był problem. Głównym problemem było to, że było dużo dzieciaków, które po prostu kompletnie nie ogarniały tematu i no jeździło się drama, znaczy nie, no nie dało się jeździć, no nie? Dostałem dwa razy hulajnogą od kogoś, cały czas mi ktoś zajeżdżał drogę. Ogólnie w ostatnim e, czasie jestem coraz bardziej sfrustrowany tym, jak dzieciaki nie potrafią się poruszać po skateparku i jak bardzo nieodpowiedzialni są rodzice tych najmniejszych em, dzieciaków. I zbieram się do tego, żeby o tym nagrać już e, taki oddzielny film. I to nie jeden, bo to, co się dzieje ostatnio, już po prostu mnie przerasta. Ja mam, ja mam dużo cierpliwości, ale moja ośmioletnia cierpliwość już powoli, <laughs> powoli już się kończy. E, no i z Radosławem jesteśmy teraz na stacji, ja sobie kupiłem kawunię, przejechaliśmy się w ogóle troszkę, mały offroad zrobiliśmy Subaryną. Mam nadzieję, że podobał wam się ten vlog, spontaniczny, ale zrobiłem, żebyście mieli co oglądać. Eee, jako twórca muszę cały czas tworzyć, żeby też challenge'ować siebie samego.
Czyli teraz jest moment, że podaję swojego Instagrama, czy później?
Tak, możesz podać twojego Instagrama.
A!
Do zobaczenia.